Do gry dokładnie dziesięć minut temu została wprowadzona darmowa skórka dla wszystkich i aż sześć dodatkowych darmowych przedmiotów. Poza tym pojawiły się informacje o kolejnej współpracy na nowy rozdział, a do tego dam wam wszystkie nagrody, które musicie odebrać przed startem nowego już rozdziału. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z darmowych nagród dla graczy. Zanim jednak do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za pięćset fałdolców, to zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi i pamiętajcie o kodziku Kicia tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo dobrze wie, do startu kolejnego rozdziału szóstego na dzień dzisiejszy pozostało nam dokładnie sześć dni, a wraz z jego startem do gry zostanie dodana całkowicie nowa mapa, karnet bojowy i wiele więcej nowości. Co jednak ciekawe, poza ogromną listą nowości, która tam się pojawi, wiemy, że z gry wraz z jego startem zniknie sporo obecnych rzeczy i mam tutaj na myśli darmowe nagrody, ponieważ spora część z nich znika z gry zaraz po starcie nowego już rozdziału. Zanim jednak przejdziemy do darmowych nagród, które musicie odebrać przed startem rozdziału szóstego, poruszymy sobie temat obecnych nagród, które trafiły dzisiaj do gry i pewnej nagrody, która jeszcze nie trafiła do gry, a miała, a chodzi tutaj widzowie o ten kilof na ekranie. Tak dla szybkiego przypomnienia, to zaraz po starcie obecnego rozdziału drugiego informowałem was, że do gry został wprowadzony darmowy kilof, który w teorii ma być dostępny dla każdego jednego gracza i chodzi tutaj widzowie o ten kilof widoczny w tle. Sam przedmiot miał być dostępny dla graczy za wygranie gry w trybie reaktywacja i co ciekawe, kilof ten rzeczywiście będzie dostępny do odebrania za wygranie gry w tamtym trybie, lecz nikt do tej pory nie wie, dlaczego nie został on jeszcze udostępniony. Jego premiera miała nastąpić wraz z wydaniem nowej mapy w tamtym trybie, ale jak widać mija już prawie miesiąc od jego wydania, a kilofa nadal nie widać i stawiam, że trafi w rozdziale szóstym, ale nie obiecuję, że trafi od razu po jego starcie, a my przejdźmy sobie teraz do darmowego skina, który właśnie trafił do gry. Ci, którzy oglądają moje filmy regularnie, na pewno bardzo dobrze pamiętają, że dokładnie dzisiaj o godzinie piętnastej, czyli dziesięć minut temu, została udostępniona darmowa skórka Juice WRLD'a wraz z jego dodatkowymi przedmiotami i co ważne, sam skin jest dostępny za darmo dla każdego jednego gracza. Żeby go odebrać, musicie wykonać jedną i tak naprawdę jedyną najważniejszą rzecz, a mianowicie musicie zalogować się do Fortnite'a i wystarczy widzowie, że wejdziecie do gry i od razu po przejściu do lobby dostaniecie komunikat, że otrzymaliście wszystkie te przedmioty za darmo. Do zdobycia poza skinem macie między innymi jego dodatkowy plecak, ten na ekranie, zaraz potem macie jeszcze dostępny taki fajny kilof i ostatnie cztery nagrody to ekrany ładowania i wszystkie przedmioty, które już teraz jesteście w stanie odebrać, macie widoczne na moim ekranie w tle. Co ważne, pamiętajcie, że możecie go odebrać na dosłownie każdej, ale to każdej platformie, czyli na telefonie, konsolach, komputerze i jeżeli nie możecie odebrać tego z tych platform, to możecie skorzystać z GeForce Now i tam też odbierzecie sobie te wszystkie przedmioty.
Same itemy w późniejszym czasie zostaną wprowadzone do sklepu z przedmiotami, więc warto sobie je odebrać, póki możecie go odebrać totalnie za darmo i widzowie, co ważne, jest to również nagroda, która zniknie zaraz po starcie nowego rozdziału szóstego. Według informacji, jakie podał nam Fortnite na oficjalnej stronie internetowej, wiemy, że sam skin i jego przedmioty będą dostępne do pierwszego grudnia godziny czwartej nad ranem, więc lepiej nie zapomnijcie go odebrać, bo w rozdziale szóstym już niestety nie dacie rady odebrać sobie tego za darmo. I widzowie, mam dla was jeszcze jedną bardzo ważną informację, mianowicie pamiętajcie, że sam skin nie zostanie przydzielony do waszej szafki od razu po zalogowaniu się do gry teraz, ponieważ z komunikatu w lobby możemy dowiedzieć się, że skórka ma zostać przydzielona kilka lub kilkanaście godzin po wejściu do gry, zaraz po ponownym zalogowaniu, tak więc musicie poczekać. A jak już mówimy tutaj o nagrodach, które znikną zaraz po starcie rozdziału szóstego, to przejdźmy sobie do pozostałych przedmiotów, które nadal możecie odebrać za darmo i znikają wraz z jego wydaniem, a jedna z pierwszych to oczywiście darmowa emotka, która jest w sklepie z przedmiotami. Kilka dni temu do sklepu z przedmiotami zostały dodane buty, a wraz z nimi do sklepu trafiła taka emotka, która jest dostępna za zero fałdolców i co ciekawe widzowie, zniknie ona ze sklepu zaraz po starcie nowego rozdziału szóstego, gdzie zmieni się pierwszy jego sklep z przedmiotami. Następna darmowa nagroda, która zniknie dosłownie równo z jego startem, to lotnia, którą większość z was zapewne już odebrała, lecz wolę tutaj o niej przypomnieć, a chodzi tutaj o darmową parasolkę za wygranie gry, bo ona również nigdy już nie wróci. Kolejne darmowe nagrody, które również są dostępne dla wszystkich graczy, tak jak te pozostałe, to widzowie darmowe nagrody rankingowe i tam widzowie macie do odebrania najwięcej przedmiotów za darmo, ponieważ jest ich aż jedenaście i przykładowo macie tam graffiti, emotki rzucane i tak dalej i jest tam jeszcze kilof oraz plecak. Warto sobie to wszystko odebrać, tym bardziej, że możecie to odebrać w bardzo łatwy sposób, ponieważ musicie przetrwać kręgi burzy na meczu rankingowym, więc wystarczy, że będziecie wchodzić do gry i spokojnie sobie gracie, a na pewno kręgi burzy same będą wam się po prostu zaliczały. Teraz widzowie, mam dla was jeszcze kilka nagród, które nie znikną akurat zaraz po starcie rozdziału szóstego, lecz znikną z gry dosłownie kilka dni później i pierwsze z nich to darmowe przedmioty z wydarzenia Zresetuj Znajomego i jest to ten event na moim ekranie. Samo wydarzenie zakończy się lekko ponad tydzień od startu rozdziału szóstego, więc warto zaopatrzyć się w te nagrody wcześniej i to samo widzowie tyczy się również darmowego skina tego na moim ekranie i jest to darmowy skin Feliny z okazji powrotu Fortnite na telefony i musicie wykonać kilka bardzo prostych zadań. To wszystko, co przedstawiłem wam tutaj, to darmowe nagrody, które możecie odebrać do startu rozdziału szóstego I tylko te dwie na końcu możecie odebrać jeszcze kilka dni po jego starcie i widzowie, następne darmowe nagrody trafią dopiero dla was po jego wystartowaniu w grze. Tak więc obecnie musimy poczekać na jego start, aby poznać kolejne przedmioty, które będą za darmo, a jak już mówimy tutaj ogólnie o rozdziale szóstym, to mam dla was kolejną dość ważną i fajną informację, ponieważ kochani, poznaliśmy następną współpracę, jaka trafi wraz z jego startem w grze. Informacje o tym zostały nam podane przez dosłownie wszystkich likerów na Twitterze, a w tym przykładowo przez likera Shina, który napisał nam: nowości, współpraca z awatarem została ponownie potwierdzona i niebawem ma zostać wydana w Fortnite. Skoro niebawem do gry trafi rozdział szósty, to będzie to bardzo dobry moment na wprowadzenie tej współpracy jako nowość na nowy rozdział i sporo osób na Twitterze pisało właśnie, że jest to współpraca, która trafi do gry w tym nowym już rozdziale szóstym. I tutaj widzowie od razu zaznaczam, że nie mówię tutaj, że do gry trafi od razu ta współpraca po jego starcie, tylko może ona trafić dosłownie w każdym sezonie, który będzie wtedy w grze, czyli sezonie pierwszym, sezonie drugim, trzecim i czwartym i obecnie nie znamy jej dokładnej daty wydania. W każdym razie, jeżeli trafi ona do gry, spodziewajcie się, że Fortnite da nam sporo darmowych nagród dla wszystkich z jej okazji, bo jak dobrze wiemy, przy dosłownie każdej, ale to każdej wielkiej współpracy coś się pojawia za darmo, więc spodziewajcie się, że coś z tej okazji się pojawi. Poza tym otrzymamy od Fortnite'a ogrom nowych skinów i możemy się nawet spodziewać, że niektóre z nich trafią do karnetu bojowego, bo w praktycznie każdym karnecie, jaki trafia do gry, pojawia się jakaś skórka ze współpracy, co widać w tym miejscu tutaj. Spodziewajcie się również, że na wyspie pojawi się jakieś pojedyncze nowości z tej okazji, ale tak jak już wspomniałem wam, nie wiemy jeszcze, co dokładnie trafi do gry z okazji wydania tej współpracy, tak więc na szczegóły musimy sobie jeszcze troszeczkę poczekać. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje w temacie współpracy i darmowych nagród, jakie musicie odebrać przed rozdziałem szóstym, a jeżeli chcecie kolejne filmy o nagrodach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz nagrody, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie tam serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!